Siemanderko, z tej strony Kawa, ja was witam w nowym odcinku z MyBlocka. Dzisiaj o godzinie 18 startuje nowa epicka edycja tego trybu na wersję 1.12.2. Wsparcie wersji będzie od 1.7 do 1.17. Już możecie sobie grać na wersji 1.17 na wszystkich trybach CraftMC. Tak prezentuje się nowy spawn na nową edycję MyBlocka. Mam dla was również konkurs. Jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić 150 łapek w górę, to w następnym odcinku z MyBlocka losujemy sobie 3 rangi eVIP na całą edycję. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem. Powiem wam, że zmian na nową edycję MyBlocka jest naprawdę bardzo dużo. Pokażę wam najpierw spawn, pokażę wam warp PvP, no a potem przejdziemy do wszystkich zmian, które są na tej nowej edycji MyBlocka. Pamiętajcie również o konkursie na fanpage'u. Link do fanpage'a znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dobra, lecimy sobie. Najpierw wam pokażę spawna, co i gdzie się prezentuje, gdzie i co mamy. I po tej stronie mamy tutaj skrzynię epicką, złotą oraz zwykłą. Gdy sobie pójdziemy dalej, no to właśnie tutaj na środku, zobaczcie, tu mamy środek, czyli tam mamy ustawiony spawn. Tak on się właśnie tutaj przepięknie prezentuje. Mamy zejście w prawo, mamy zejście w lewo. No i na środku mamy tutaj właśnie ustawione NPC-ty. Ulepsz limity standardowo, nie zostały one tutaj właśnie zmienione. Tokeny, możliwość właśnie tutaj zakupu właśnie takich bardzo przydatnych przedmiotów, większą jaskinię, albo właśnie tutaj stół warsztatowy. Mamy też jeszcze sklep. Kolejny NPC jest to odbierz zestawy i zobaczcie, menu zestawów zostało zmienione. Doszła nowa ranga elita. Wszystkie uprawnienia elity sobie sprawdzicie podczas dzisiejszego startu o godzinie 18. No, wydaje mi się, że to ułożenie wygląda naprawdę bardzo fajnie i jest przejrzyste. No i już ostatni tutaj właśnie NPC jest to ulepsz jaskinię. Ulepsz jaskinię, zostały tutaj poprawione jedynie takie zmiany kosmetyczne, że większa jaskinia. Lecimy do strefy gracza. Zobaczcie, tu mamy strefę gracza, tu mamy Ender Chest, mamy też przydatne informacje, nieskończone kowadełko, enchant, no i przykładowy generator bruku. Jeżeli ktoś sobie właśnie chce zrobić przykładowy generator bruku, no to tu ma go pokazanego. Mamy też enchant, no i crafting generatora. Tak wygląda właśnie crafting generatora. Wystarczy, że tutaj na samym dole craftingu położymy sobie redstone. Potrzebne są jeszcze 3 pistony i 3 stone'a, czyli kamienia. No i wtedy właśnie wykraftujecie sobie generator kamienia. Wszystkie ważne informacje, zobaczcie, tutaj macie wszystkie ważne informacje, możecie sobie teraz to przystopować, no i sobie o wszystkim właśnie tutaj poczytać, albo wejść dzisiaj o godzinie 18 na start edycji sobie też również to możecie tu poczytać. Mamy wszystkie social media, Discorda, tu właśnie macie tego fanpage'a, gdzie znajdziecie konkurs na 3 rangi eVIP, www, TS oraz właśnie mój tutaj YouTube. Z tej strony znajduje się Vibrum, no i właśnie tutaj jest dostęp dla rang VIP, SVIP, EVIP, Sponsor, Sponsor Plus oraz Elita, która zostanie właśnie już niebawem dodana. Zobaczcie, po tej stronie tutaj znajduje się rynkowy i mamy też przykładowy sklep, który możecie sobie stworzyć w swojej jaskini. Tak właśnie się robi przykładowy sklepik, tutaj macie wszystko fajnie opisane, B oznacza kupno, S sprzedaż. No i wszystkie materiały, które możecie sobie sprawdzić po wpisaniu sobie /item info i pamiętajcie, że ten item musicie sobie przytrzymać w łapce. Tutaj znajduje się rynkowy, tutaj możecie sobie wystawić wszystkie przedmioty, no i tutaj mamy limity na rynku oraz komendę do wystawiania przedmiotu na rynek, czyli rynek wystaw, cena i ilość. Przechodzimy sobie teraz właśnie do statystyk z poprzedniej edycji, bo to są już nowe statystyki na tą nową edycję. I pamiętajcie, jeżeli jakiś gracz był top 1, no to otrzymuje sponsora na całą edycję. Jeżeli ktoś był top 2 albo top 3, otrzymuje EVIPa na całą edycję. Teraz właśnie Wam się wyświetlą topki z poprzednich edycji. Gratulacje dla tych graczy, ponieważ to właśnie oni otrzymują tutaj sponsora bądź EVIPa na całą edycję. Jeżeli ktoś był podwójnie w topkach, powiedzmy zajął miejsce pierwsze w top jaskini i zajął miejsce drugie w top bogaczy, no to taki gracz otrzymuje po prostu pakiet magicznych kluczy równowartości właśnie tej rangi EVIP, którą by dostał, ale już jeżeli otrzymał sponsora, no to taki właśnie gracz otrzyma w zamian pakiet kluczy i naprawdę jest to bardzo przydatna rzecz, bo po co komuś sponsor i EVIP, jeżeli po prostu może sobie otrzymać tutaj rangę i do tego jeszcze też pakiet kluczy. Dobra, to spawna wam pokazałem, już wiecie wszystko gdzie i jak się prezentuje, to czas na Warp PvP, bo Warp PvP jest naprawdę nowe i odjazdowe. Tak się prezentuje Warp PvP, zobaczcie, informacja na dole PvP jest włączone, jeżeli zginiesz, stracisz przedmioty, po tej stronie możecie sobie kliknąć w tabliczkę, jest to top graczy zabójstw. Zobaczcie, tu macie topkę i jeżeli po prostu sobie tutaj naklikniecie, no to będzie wam się cała strona graczy, którzy są top 1, top 2, top 50, a nawet top 100. Zobaczcie, tak się prezentuje nowe PvP. Naprawdę wygląda bardzo, bardzo super. Jest naprawdę bardzo dużo przejść, więc naprawdę uważajcie, jest gdzie się też schować. Zobaczcie, mamy przejścia tutaj przeróżne, spływy w dół, potem takie właśnie do góry, możliwość wpłynięcia, przedostania się właśnie tutaj pod tą wodę, wyjścia gdzieś właśnie tutaj w te kanały, więc naprawdę tutaj PvP jest odjazdowe. Jeżeli coś wam się nie podoba do PvP, napiszcie to w komentarzach, a ja postaram się jeszcze coś tu w tym właśnie PvP przebudować. Tak wygląda nowe PvP, mi naprawdę się bardzo podoba, bo jest tu dużo takich właśnie mostków, możliwość przeparkurowania na drugi właśnie tutaj etap, więc naprawdę bardzo fajne PvP. Można powiedzieć, że jest takim samym stylem zbudowanym jak właśnie poprzednie PvP na MyBlocka, jeżeli pamiętacie, jakie był właśnie PvP parę dni temu. No a tak prezentuje się nowe PvP na MyBlocka. Pamiętajcie, edycja startuje już dzisiaj o godzinie 18. Przechodząc teraz do zmian, tak wygląda nowa jaskinia startowa. Została ona na nowo wybudowana, no i właśnie tak się prezentuje.
Przechodząc już do zmian, bo PvP wam pokazałem, nowy spawn wam też pokazałem. I tak, pierwsza zmiana jest to nowe ISE Help. Zobaczcie, jest to nowe ISE Help. Po wpisaniu sobie ISE Help macie wszystkie przydatne komendy dotyczące jaskiń. Została dodana też komenda slash cave, albo możecie sobie też wpisać cave help. Jeżeli ktoś sobie chce użyć cave albo ISE, no to ma teraz właśnie taki wybór. No i zobaczcie, nowy panel i w panelu zostały dodane nowe ustawienia jaskini. Tutaj macie właśnie pogrubioną teraz czcionką niedozwolone, dozwolone. Tu możecie sobie właśnie kliknąć, co dany gracz może robić na jaskini, a czego dany gracz nie może robić na jaskini. Przechodząc sobie do członkowie jaskiń, czyli tych graczy, których wy dodaliście do jaskini, pokażę wam się właśnie od teraz w GUI. Wyświetli wam się teraz właśnie zdjęcie, jak to się będzie prezentowało i naprawdę jest to bardzo fajna i przydatna rzecz. Ona już nie będzie wyświetlana na czacie, tylko właśnie będzie pokazana w GUI. No i tam możecie właśnie sobie danego gracza wyrzucić albo właśnie dodać sobie komendą ISE invite, ale wszystkie, wszystkie komendy macie pod ISE help albo cave help. Zmiana biomu też tutaj właśnie uległa delikatnej zmianie, zostało właśnie tutaj odświeżone kolorystycznie, niektóre ceny delikatnie też zostały zmienione. No i przechodzimy już do ostatniej zmiany, a są to zadania. Zobaczcie, pojawiły się nowe zadania, jest więcej nowych zadań, są również te stare zadania. Mamy poziom uczeń, zaawansowany, ekspert oraz elita. No a tu są zwykłe standardowe zadania dla początkujących. No i naprawdę zadań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. To z takich poprawek do MyBlocka, to było ich naprawdę bardzo dużo podczas tej edycji i głównie został naprawiony bedrock, bo czasami podczas resetu jaskini, jeżeli ktoś sobie właśnie robił nową jaskinię, bedrock na kratce 1 był czasami właśnie usuwany, to zostało już naprawione, no i nie będzie takiego błędu, że jakaś dana jaskinia tego bedrocku na samym dole nie ma. Był to naprawdę dość poważny błąd, który został poprawiony właśnie na tej nowej edycji. To były te wszystkie takie najważniejsze zmiany. Zmian jest naprawdę bardzo dużo i było też ich wiele, wiele więcej podczas tej nowej edycji, jak i tej poprzedniej. Przypomnę Wam jeszcze o konkursie. Jeżeli uda Wam pod tym odcinkiem dobić 150 łapek w górę, to pamiętajcie, że w następnym odcinku z oceniania na MyBlocku rozdam 3 rangi eVIP na całą edycję. Pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału, łapce w górze, no i komentarzu ze swoim nickiem. To byłoby już wszystko. Ja się już z Wami będę żegnał, bo jeszcze tu muszę właśnie parę rzeczy zrobić na tą nową edycję. Nowa edycja startuje już dzisiaj o godzinie 18. To co, do następnego odcinka. Yo!